Cześć, e, chciałem zacząć dokumentować swoją przygodę, jeśli chodzi o prowadzenie agencji, e, która zajmuje się pozyskiwaniem leadów. E, Stworzyłem markę Generator Leadów i na ten moment mamy kilku klientów. Teraz będę miał jedną osobę do, do reklam. Natomiast zajmuję się tym już około trzy cztery lata. Zacząłem od tego, że nie wiedziałem tak naprawdę, czym, czym chciałbym się zajmować. Próbowałem bardzo wielu różnych rzeczy. Finalnie do tego, żeby robić reklamy, przekonał mnie kurs Sama Owensa, Consulting. I tam było napisane, żeby jeżeli nie wiesz, czym się zająć, to żeby zacząć robić właśnie Facebook Adsy, że jest to stosunkowo proste do nauczenia się. No ale tak zostawiłem to, zrobiłem, próbowałem tam robić jakieś kursy o rozwoju osobistym, takie rzeczy, <clears throat> ale gdzieś tego do końca nie czułem. Więc zaczęło się to tak, że byłem wtedy za granicą i poznałem kolegę, który miał firmę sezonową. No ja mu pomogłem w sumie przejść na, na to, żeby pracowali cały rok. I zrobiłem im stronę, coś tam poprawiłem chyba fanpage'a, zacząłem wrzucać jakiś content. Tutaj już był chat G P T, więc się tym wspierałem. No i zacząłem robić reklamy wtedy na eventy takie offline'owe. I wtedy pierwszy raz miałem właśnie do czynienia z Facebook Adsami. <clears throat> Zdarzyło mi się już właśnie robić pod sprzedaż biletów. Potem było na zbieranie kontaktów. I od tamtej pory, jak zobaczyłem, że ludzie się zgłaszają, zaczęło mnie to interesować. Niestety no, w Polsce nie znajdowałem jakichś konkretnych porad ani nic, jak te leady generować. Wszystko, co znajdowałem, to było na zagranicznym YouTubie i jakichś tam tego typu kursach. No, powiem szczerze, że zaczęcie agencji takiej, czy jako freelancer przy reklamach jest bardzo trudne, bo nawet uważam po kursie tak naprawdę bardzo dużo rzeczy wychodzi, co i jak robić dopiero w praniu. <clears throat> Trzeba mieć, uważam, twardą skórę, bo pierwsi klienci raczej, raczej zrezygnują, bo nie będziesz w stanie dowieść im wyników. <clears throat> Mm, Ja też miałem takie sytuacje oczywiście. Też myślę, że gdybym teraz zaczynał w tym temacie, zupełnie inaczej bym do tego podszedł. Na pewno. Problem był taki, że chciałem zatrudnić się w jakiejś agencji, czy, czy nawet na jakiś staż, czy tam dosłownie, nie wiem, kilka godzin, tak, gdzieś tam, bo jeszcze pracowałem. Nikt mnie nie chciał. <clears throat> I tak pozyskiwałem w sumie klientów na własną rękę. Częściowo zaczęły być wyniki. No i największy chyba problem, jaki miałem, to żeby zdecydować się, jaką niszę obrać. To zajęło mi, myślę, około, około pff, półtorej roku, może rok, <clears throat> bo robiłem wszystko. Każdą branżę, każdy, kto był skłonny po prostu, każda firma, tak, każda osoba, która była skłonna zainwestować w reklamy, no to wtedy to robiłem, tak. Natomiast <clears throat> po czasie zrozumiałem, że było wiele osób, których nie było stać na to. Oczekiwały bardzo dużych rezultatów z małym budżetem. Często się wycofywali już po wydanych pierwszych, nie wiem, czterystu złotych, pięćset złotych. No zwykle to były jakieś tam osoby, które miały jednoosobowe działalności, czy jacyś agenci, doradcy, osoby, które ewidentnie no to nie, nie był jeszcze etap dla nich. Tak naprawdę gdybym teraz no, miał zacząć, myślę, że <clears throat> myślę, że zacząłbym od jakiegoś kursu. Teraz zaczęły pojawiać się jakieś niedrogie kursy w internecie. Jakiegoś kursu, gdzie też jest społeczność, więc właśnie chciałem też coś takiego stworzyć, tak? Bo wiem, jak trudno było zacząć wtedy, jak ja zaczynałem i nie miałem jakiegoś mentora, ani nikogo takiego. Pisałem tam do różnych ludzi, <laughs> nie wiem, z Ameryki, w różnych miejscach. Część coś tam odpowiedziała, część nie. Część jakoś <clears throat> pomogła.
Natomiast teraz, mając obraz, już pracując z klientami w różnych branżach, mam pewien obraz, na jakich niszach najlepiej się skupić. No ja na przykład nigdy nie wchodziłem w e-commerce. Miałem tam jakiś epizod, ale nigdy nie chciałem, <clears throat> nie czułem jakby, żeby to robić. Bardziej mnie interesowało generowanie leadów właśnie do biznesów usługowych. Z pewnymi sukcesami na szczęście udało się to zrobić. <clears throat> Obecnie pozyskuję leady głównie na, w branży O Z E, ale mam też kilku innych klientów. Gdzieś tam, czy to do mnie się zgłosili sami na podstawie kontentu, czy ja też no, wypracowałem jakieś tam sposoby pozyskiwania klientów w tej branży. Uważam, że cały czas jest bardzo dużo jeszcze do zrobienia w tej kwestii. No i mam nadzieję, że rzeczy, które będę publikował, będą jakieś sensowne. Na pewno nie jest to prosta branża. Są ludzie, którzy bardzo szybko osiągają bardzo duże wyniki. Często też początkujący. <clears throat> Na pewno brakuje, brakuje trochę, nie wiem, nie wiem jak to jest teraz, bo to już tak bardzo nie śledzę, ale wtedy jak ja zaczynałem, brakowało mi strasznie polskiego kontentu. Teraz już wiem, że coś co nieco już się pojawia. <clears throat> Bardzo dużo jakichś tam generalistycznych porad. <coughs> Bardzo dużo generalistycznych porad. I ym, chciałem zacząć robić właśnie coś, żeby pokazać też przedsiębiorcom, których gdzieś tam nie stać, czy właśnie freelancerom, osobom, które chciałyby zacząć zarabiać w ten sposób, jak takie reklamy robić, co ma wpływ na jakość kontaktu, który pozyskujemy, jak te kontakty obsługiwać, bo tutaj też wiele firm gdzieś tam leży. Mam na przykład takie sytuacje, że jest firma, która bierze, <clears throat> która bierze na przykład, dajmy na to, nie wiem, wpada do nich pięćdziesiąt sto leadów dziennie i napiszą tam, nie wiem, dwie, trzy umowy z tego. A mam firmy, które na przykład gdzieś coś po prostu kuleje, tak? I mają na przykład trzysta kontaktów na przestrzeni tam jakiegoś czasu i na przykład mają dwie umowy i się wkurzają, i są niezadowoleni i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> No a tutaj najwięcej, najwięcej leży w follow-upie, uważam, w szybkości tego kontaktu. No wiadomo też w ofercie klienta i tak dalej. Bardzo wiele osób już na telefonie, ja widzę po arkuszach, <clears throat> że no bo etap jest taki, chcemy wstępnie skwalifikować klienta, czy się nadaje do tego, do ewentualnej współpracy. I potem umawiamy spotkanie, tak, w tych branżach. No a widzę po arkuszach handlowców, że często wygląda to tak, że już na telefonie pozyskują taką ilość informacji o kliencie, składają już jakieś oferty. Mało tego, bo wysyłają oferty, <clears throat> czyli handlowiec, który wysyła ofertę, moim zdaniem, to jest osoba, która mm, nie robi tego tak, jak powinna, bo powinno to być spotkanie u klienta, na przykład no, w branży O Z E, tak? Czy, czy, czy jako doradca, nie wiem, ubezpieczeniowy, czy jakikolwiek. Myślę, że powinno się dążyć do spotkania z tym klientem, tak? Dobrze, panie Tomku, to moja propozycja jest taka. Proponuję po prostu spotkać się, porozmawiamy, zobaczymy, co u pana da się zrobić. Nie wiem, pije pan kawę? No tak. Dobra, to nie wiem, czy przyjadę, przyjadę z kawą, czy pan mnie poczęstuje. Porozmawiamy, jak będzie nam po drodze, to coś podziałamy, a jak nie, no to dopijemy kawę i pojadę w swoją stronę. Możemy tak się umówić na przykład, tak? I, yy, czyli zmierzamy do tego, żeby umówić spotkanie, a potem dopiero na spotkaniu yy, staramy się zbadać te potrzeby, no i dobrać rozwiązanie. Yy, także tutaj yy, ogólnie myślę też, yy, <clears throat> bo pracowałem w sprzedaży, że yy, zależy, w różnych, w różnych firmach różnie to wygląda, yy, ale najlepsze wyniki chyba mają firmy, które mają po prostu ustalone rozmowy sprzedażowe, ustalone różne skrypty, czy na umawianie spotkań, czy na potem na spotkaniu tą prezentację przećwiczoną, bo inaczej to nie ma kontroli w ogóle nad procesem. Jeżeli kontrolujesz ten proces, no to wtedy jesteś w stanie na przykład zobaczyć, że prowadzisz spotkanie według prezentacji i klient kupił, tak? Klient kupił i tak i, i przyglądasz się, co zadziałało, tak? Co na przykład i potem wiesz, żeby kolejnym razem na przykład też tego użyć. Możesz coś przetestować, spróbować. Ym, <clears throat> ogólnie ym, generowanie leadów, ym, ja zauważyłem tak. Yy, miałem takie sytuacje, że na przykład generowałem leady i je obdzwaniałem.
Wygenerowałem tam, nie wiem, w ciągu dnia dziesięć leadów dla jakiegoś klienta, obdzwaniałem te kontakty, no tak, jestem zainteresowany, słyszę, że mnie pytają o ile to kosztuje, na przykład mówią, czym konkretnie są zainteresowani. Mówię, kurde, jakie super leady, nie? Mówię, no to ekstra, nie? Dobrze, no to wie pan co, mówię, ja tam, że tylko dzwonię po prostu potwierdzić to zgłoszenie, no i że to jakby jakieś takie szczegóły i tak dalej, to z doradcą trzeba porozmawiać, no i kiedy można zadzwonić. <clears throat> No i ci ludzie się umawiali normalnie, a potem przekazywałem to klientom, a potem mam, patrzę w arkuszu odpowiedź, kompletnie niczym nie zainteresowany. No i ja się zastanawiam <clears throat> po prostu, z czego to wynika. Wydaje mi się, że często po stronie handlowców jest tak duża presja na to, żeby sprzedać, że zapomina się, no, że to jest realny człowiek, tak, że do każdego trzeba podejść gdzieś tam indywidualnie, ale to już wchodzimy w tematy, wchodzimy w tematy bardziej follow-upów i tak dalej. Jeśli chodzi o generowanie leadów, nie jest to trudne. Uważam, że każdy, kto trochę zagłębi się w temat, jest w stanie to robić. Natomiast no, ja robię to tak w sumie nie powiedzmy od około trzech lat i jeszcze dalej nie potrafię wszystkiego. Natomiast znam już powiedzmy większość sukcesu, jeśli chodzi o, o to, jak pozyskiwać dobre kontakty. I postaram się też trochę opowiedzieć na temat tego, jak to jest z budowaniem takiego biznesu, pozyskiwaniem klientów i tak dalej. <clears throat> Dlatego, że uważam, że wykonałem masę roboty już w tym, w tej branży generowania leadów. Przeprowadziłem, myślę, może pod pięćset, sześćset może rozmów takich sprzedażowych z potencjalnymi klientami, więc no, mam, mam obraz sytuacji tego, jak to wygląda. Mm. Największym problemem chyba na początku, jaki miałem, jak pracowałem w sprzedaży, to właśnie to, że miałem jakieś chyba <laughs> negatywne przekonania odnośnie sprzedaży. <clears throat> Myślę, że dlatego, że nie, może nie wiem, nie czułem produktu, nie miałem wpływu na cenę, Na nic właściwie nie, nie masz wpływu, jak jesteś handlowcem i mi to przeszkadzało, bo nie mogłem wpłynąć na cenę, nie mogłem jakoś często tam jakoś dopasować tego produktu i tak dalej. A poczułem się w sprzedaży tak jakby naturalnie, że świadczę jakąś usługę dopiero w momencie właśnie jak zacząłem mieć jakieś wyniki i widziałem, że klienci faktycznie piszą umowy, czy coś tam sprzedają, nie? W różnych branżach. Także mm, tytułem wstępu chciałem po prostu coś takiego nagrać, opowiedzieć. No i będziemy przechodzić do, do jakichś tam konkretnych tematów.